Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak domowymi sposobami zrobić ogniwo Volty. Co nam będzie potrzebne? No to przede wszystkim elektrolit do akumulatora, który można kupić w każdym sklepie samochodowym lub na niektórych stacjach benzynowych. Jakiś drut miedziany, który można kupić w sklepie elektronicznym. Słoik, zwykły słoik, jakiś kawałek kartonu. Może być również okładka od zeszytu lub jakiś grubszy papier. Gwóźdź żelazny, żeby nie był miedziowany, to jest najważniejsze. Zwykły, najzwyklejszy żelazny gwóźdź i jakiś miernik prądu. Co robimy? To bierzemy miedziany drut, prostujemy i ściągamy tą białą osłonkę. Już zdjęliśmy, to możemy za pomocą ołówka nawinąć ten drut na taką spiralę. Choć nie jest to oczywiście konieczne, ale na pewno nie zaszkodzi. A wręcz zwiększy powierzchnię, z którą będzie reagować kwas. Znaczy reagować. Zwiększy powierzchnię wymiany elektronów, bo kwas nie będzie z miedzią reagować. Zresztą o czym się zaraz przekonamy. Tu pamiętamy, żebyśmy trochę zostawili tego drutu. Trochę ściśniemy. Myślę, że tak jest. Bierzemy słoik, bierzemy karton, bierzemy gwóźdź i teraz przebijamy i dopasowujemy tak tutaj, żeby gwóźdź z miedzią były jak najdalej od siebie. Czyli żelazny gwóźdź od miedzianej spirali był jak najdalej od siebie. O. To możemy zagiąć troszeczkę. W taki sposób. Bierzemy elektrolit do akumulatora i wlewamy.
Wlewamy. Dobra. <clears throat> Teraz bierzemy naszą miedzianą spiralę i żelazny gwóźdź. Wkładamy do środka. Ważne jest to, żeby spirale i gwóźdź nie dotykały się. Najlepiej, żeby były jak najdalej od siebie położone. Więc spróbuję tak właśnie zrobić. Włączę lampę, żeby lepiej było widać wartości na mierniku. Ustawię na 20. Tu jest DCV napisany. Ten, kto się na tym zna, na pewno będzie wiedzieć. To chyba to jest woltami jest, z tego co kojarzę. Przykładamy teraz, nieważne który do którego. Najwyżej pojawi się nam się znak ujemny. Tak jak w tym przypadku. Widzimy, wartość pozostaje w przybliżeniu taka sama. I podobnie jak zrobiłem to z ogniwem Daniela, zobaczymy, jak zmieni się wartość, jak również co stanie się z żelaznym gwoździem po godzinie. Czy będą zauważalne jakieś zmiany. Na początku przedstawię w stanie pierwotnym, jak to wygląda. W ten sposób. Wkładam. Tu widzimy coś spadło, już poprawiam. Dobra. Lepiej to przymocuję. No, już wartość się trochę zmieniła, ale w przybliżeniu wynosi 40. No, przyjmijmy, że jest 39. Nie będę tego ruszać, znaczy to wyłączę. Ale ustawienia nie będę ruszać i widzimy się o trzeciej, czyli za godzinę. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Godzina minęła. Włączę światło. Zobaczymy, jaka tu wartość. No, widzimy, że nie zmalała, a nawet wzrosła delikatnie. Było 39, jest 41. Tutaj możemy zobaczyć Jeżeli będzie widać, że w przypadku gwoździa nic się nie zmieniło, podobnie jak w przypadku miedzianej spirali, można to odsunąć. Można dostrzec pęcherzyki gazu. Spróbuję. O, tak bardzo ładnie widać. Dobra, myślę, że za kolejną godzinę nic się za bardzo nie zmieni. No, jeżeli się zmieni, to na pewno pokażę, jeżeli nie, to na tym zakończę mój film.